Amerykanie mają swoje święto dziękczynienia, my Polacy mamy codzienność narzekania. Warto sobie zdać sprawę z tego, dlaczego narzekamy. Ponieważ jest to przyjemne. Daje nam pewne korzyści towarzyskie, lepiej znaleźć znajomych, wspólników do tego, ale i osobiste. Lekarze, psychologowie informują nas, że narzekanie, obmawianie innych osób daje nam hormon szczęścia, czyli bardzo rośniemy w swoich oczach, stajemy się szczęśliwi przez narzekanie. Oczywiście na dłuższą metę jest to deprymujące i sprawia, że człowiek się smuci, jest ponury, zły i tak dalej. Żeby przestać narzekać, trzeba sobie uświadomić, że to lubimy i że musimy się zmusić do dziękowania. Dziękowanie nie przyjdzie łatwo, narzekanie tak.